Nowy serial w świecie Stranger Things, drama między Pedro Pascalem a J.K. Rowling, nowy Bolek i Lolek, pasta do zębów od KFC, Wielka Brytania zasłania słońce i platforma Max kończy ze współdzieleniem kont. To i wiele, wiele więcej już dzisiaj. Mamy pierwsze doniesienia w temacie castingów do powstającej nowej odsłonie Narnii dla Netflixa. Odpowiada za nią Greta Gerwig, która jeszcze nie tak dawno temu dostarczyła nam do kin hit pod tytułem Barbie. Do roli Białej Czarownicy początkowo brana była pod uwagę gwiazda muzyki pop Charli XCX. Spoko, ja też nie kojarzę, w każdym razie na castingach wypadła dość słabo, tak też od razu rozpoczęto poszukiwania bardziej doświadczonych aktorek. I tak właśnie padło na Emmę Mackey, która pracowała z Gretą właśnie przy Barbie i możecie ją kojarzyć z serialu Sex Education. Film ma trafić do IMAXa już w listopadzie przyszłego roku, także no czasu nie zostało wcale aż tak dużo. Casting ruszył też do nowych Igrzysk Śmierci z podtytułem Wschód Słońca w dniu dożynek. Ma to być prequel do głównej serii, który pokaże nam wcześniejsze wydarzenia, które rozgrywały się w dystrykcie 12. W rolę Plutarcha Heavensbee, który w późniejszym czasie zostanie głównym mistrzem gry, wcieli się Jesse Plemons. Jest to tak naprawdę dopiero początek ogłoszeń, jednak już teraz wiemy, że szukane są tutaj głośne i znane nazwiska do większości głównych ról. Reżyserem został tutaj ponownie Francis Lawrence, który odpowiada za większość filmów z tej serii. Co ciekawe, film ma również trafić do kin w listopadzie przyszłego roku, będąc jednocześnie bezpośrednią konkurencją dla Narnii. KFC z kolei postanowiło wypuścić limitowaną pastę do zębów, której cały nakład wyprzedał się w 48 godzin. No i niby nic z tym dziwnego, gdyby nie fakt, że była ona o smaku smażonego kurczaka, który można na co dzień nabyć w fast foodzie. Można było ją zakupić za jedyne $13 lub za $59 z dodatkową, dedykowaną elektryczną szczoteczką. To co, są jacyś chętni na kurczakową pastę? Z cyklu niespodziewane kontynuacje, których potrzebowaliśmy, nadchodzi druga część filmu Sisu. Był to fiński hit kina akcji, taki John Wick z kilofem zamiast pistoletów, osadzony w 1945 roku, a nie w teraźniejszości. Jeżeli nie widzieliście, to polecam, był naprawdę spoko i nie ma co się obawiać języka, bo w całym filmie pada chyba tylko kilka albo kilkanaście zdań.
Jeszcze mniej zdań padło w kreskówce Bolek i Lolek, która po latach powraca w ramach filmu animowanego. Za produkcję odpowiedzialny będzie dom produkcyjny Under Ski Tower, który podejmie próbę stworzenia nowej części bardzo popularnej swego czasu kreskówki. Premiera filmu Bolek i Lolek Sekret Eldorado zaplanowana jest na rok 2028. To jak? Będziecie oglądać? Kolejnym powrotem do czasów dzieciństwa miała być filmowa produkcja z Kojotem, która łączyć miała animacje z występami aktorskimi, tak jak miało to miejsce na przykład w Kosmicznym Meczu. No i produkcja jest już gotowa chyba od roku czy też dwóch. Z tego co pamiętam, opinie po testowych seansach były bardzo dobre, ale film padł ofiarą cięć w Warner Bros. I powędrował na półkę czy nawet prosto do śmietnika. Jak się jednak okazuje, pojawiła się nadzieja, bo film wykupił Ketchup Entertainment, który zamierza wyświetlać film normalnie w kinach. Czekamy w takim razie na większą ilość informacji, a jeżeli wy chcecie być na bieżąco z tym i pozostałymi tematami, no to koniecznie subskrybujcie kanał. Dostaliśmy też niedawno dwa nowe trailery. Pierwszy do długo wyczekiwanego drugiego sezonu Wednesday, który ma być jeszcze bardziej pokręcony i większy niż poprzednio. Premiera standardowo już została podzielona na małe kawałki, żeby dłużej utrzymać nas na Netflixie. Tak też pierwszą część zobaczymy 6 sierpnia, a drugą połowę dopiero 3 września. Drugim trailerem jest nowa zapowiedź ósmego sezonu Ricka i Mortiego, która w zasadzie tylko przypomniała mi, że chyba nie widziałem nawet siódmego, szóstego czy może nawet piątego sezonu, także czas nadrabiać zaległości. Widzieliście już najnowsze sezony? Warto oglądać? Dajcie mi znać w komentarzach.
You have lost.
Powstaje nowy serial ze świata Stranger Things, jednak nie zobaczymy tutaj naszych bohaterów. A przynajmniej nie w wersji live action, bo ma to być serial animowany zatytułowany Stranger Things Tales from 85. Fabuła zostanie umiejscowiona właśnie w roku 85, co pokryje się z czasem, jaki obserwowaliśmy w trzecim sezonie oryginalnego serialu. Netflix nie podał żadnych dodatkowych informacji na temat fabuły czy też obsady głosowej, wiemy jednak, że w założeniu projekt ten ma kojarzyć się widzom z klasycznymi kreskówkami, które oglądaliśmy lata temu w telewizji. I kurczę, nie wiem, niby spoko, że dostajemy nowe produkcje na bazie popularnego serialowego świata, ale kompletnie nie rozumiem tego fenomenu tworzenia ich w formie kreskówek. Fani pokochali serial właśnie takim, jakim jest, animowana wersja może być jedynie małym dodatkiem, ale nigdy według mnie nie dogoni mocą filmu czy serialu aktorskiego. Tym bardziej, że kiedyś w planach był spin-off Stranger Things o przygodach Hoppera, który byłby detektywem badającym nadprzyrodzone rzeczy w Hawkins. Co byłoby według mnie świetnym pomysłem i poniekąd kontynuacją serii, no jeśli oczywiście ten bohater przeżyje.
No ale cóż, może taki projekt powstanie dopiero po zakończeniu pierwowzoru. No a wy co o tym myślicie? Lubicie seriale animowane powstające na bazie seriali live action? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Samsung pochwalił się na targach CES w tym roku nowym telewizorem. Nowym i co prawda bardzo, bardzo małym, ale miał on jedną unikalną właściwość. Otóż był on wypukły i mógł się dowolnie wyginać w zależności od potrzeb. I niby jest to jak najbardziej ciekawe, jednak póki co nie widzę zastosowań do tego typu konceptu. No chyba że oglądanie na nowo The Ring na coraz to bardziej wypukłym ekranie. Jeżeli dzielicie się swoim kontem na platformie Max ze znajomymi albo rodziną, która nie mieszka w waszym domostwie, no to mam dla was złe wieści. Serwisy streamingowe już od dłuższego czasu starają się utrudnić taki właśnie precedens, w czym najszybszy był chyba Netflix, który dość udanie zablokował możliwość współdzielenia kont i wprowadził opcję płatnego dodania użytkownika do swojego konta. Informacje o zmianach zaczęły się też pojawiać i wchodzić w życie w serwisie Disney+. Teraz to samo wprowadziła platforma Max, póki co w Stanach, jednak pewnie lada moment dotrze to również do nas. Od teraz Amerykanie muszą dopłacić do swojej subskrypcji aż $8 miesięcznie, aby dodać do pakietu dodatkowego użytkownika, który może oglądać serwis na jednym urządzeniu. Mamy też kolejną hollywoodzką dramę, która tym razem dotyczy nowego serialu o Harrym Potterze, a konkretnie J.K. Rowling, która jest autorką książkowego pierwowzoru. Powstający dla HBO reboot filmowej serii z Harrym Potterem musi mierzyć się z krytyką z wielu stron. Duża część widzów krytykuje serial za obsadzenie w rolach białych bohaterów czarnoskórych aktorów, a jeszcze inni wytykają powiązania z właśnie J.K. Rowling, która nie gryzie się w język, jeśli chodzi o komentarze i wyrażanie opinii na temat osób transpłciowych. Oliwy czy nawet już benzyny do ognia dolała ostatnia publikacja Rowling na Twitterze, która odnosiła się do decyzji brytyjskiego Sądu Najwyższego, który ogłosił ostatnio, że definicja prawna kobiety odnosi się tylko i wyłącznie do płci biologicznej, a te są tylko dwie. Rowling opublikowała w tym czasie zdjęcie z cygarem i podpisem "Uwielbiam, gdy plan się udaje", co wywołało ponowną lawinę komentarzy, w tym także aktorów takich jak Nicole Coughlan, znanej z serialu Bridgertonowie. Teraz do tej grupy osób dołączył także Pedro Pascal, którego możecie obecnie oglądać w drugim sezonie The Last of Us, który zamieścił swój komentarz pod innym wpisem piętnującym zachowanie pisarki i brzmiał on: Dokładnie okropne, obrzydliwe gówno, ohydne zachowanie przegrywa. I odnosiło się to bezpośrednio do tekstu nawołującego do bojkotowania wszystkiego, co związane z Rowling, a w tym także nowego serialu. No cóż, HBO ma teraz ciężki orzech do zgryzienia, bo na ich podwórku biją się obecnie dwie słynne persony z ich dwóch największych produkcji. A wy co o tym sądzicie? Kto ma tutaj rację? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam, co myślicie. Wielka Brytania oprócz odważnych tez ma też odważny i dość niecodzienny pomysł, aby zasłonić słońce. Póki co w ramach mniejszego eksperymentu, ale no nigdy nie wiadomo, gdzie ten eksperyment ich zaprowadzi. Inwestycja opiewa na 50 milionów funtów, w ramach której firma będzie stosowała najnowsze techniki w celu odbicia części promieniowania słonecznego z powrotem w przestrzeń kosmiczną, co ma pomóc w obniżaniu globalnych temperatur w przyszłości. Plan ten ma oczywiście zarówno zwolenników, jak i krytyków. Jedni obawiają się o ewentualne niezamierzone skutki w naszym ekosystemie, a drudzy optymistycznie patrzą na każdą możliwą opcję, która może nam pomóc z ociepleniem klimatu. Jak wyjdzie eksperyment? Będę wam o tym mówił na bieżąco, także obserwujcie, żeby nie przegapić.